Zrzutu dla twojej drużyny, żołnierzu.
To, to smutny.
Zbliża się gaz. Przebić się do bezpiecznej strefy.
No nic, czekamy na Black Opsa, kupujemy Black Opsa, będziemy grali Black Opsa. No, będzie kiepsko w Warzone, to będziemy zmieniać gierę. Bez wychodzenia z gierki. O kurwa, za stówę to chyba za pół, <laughs> za pół roku, jak nie za rok.
Wasz główny cel to wybić wroga. Poluje na was wroga drużyna.
Także no niestety.
Bądźcie czujni.
To jest nierealne w tym momencie. Zresztą kody strasznie długo trzymają cenę. Tak. No Blizzard ma taką... Znaczy nie wiem, bo to przez Battle kropka neta chyba przechodzi, tak?
Rzucam gaz łzawiący.
Z tego co pamiętam. Activision ma chyba umowę z tym, z Blizzardem. No i oni strasznie długo, tak przecież Diablo też trójka strasznie długo trzymała cenę i trzyma i dalej będzie trzymać. Sporadyczne są zniżki, ale to tak nieznaczące, że...
Mam tu ulepszenie polowe.
Idę po to. Co to było? Wziąłeś to już? Aha, okej. Zapowiedzieli remaster tej e, dwójki. Ale to nie wiem, czy ty fanem jesteś Diablo.
Mam tu karabin szturmowy.
Ja szczerze mówiąc nie zbytnio, także nie jaram się. O, proszę. Torba z pancerzem sobie leżała.
Nadciąga zrzut uzbrojenia. Nad nami P S P wroga.
Choć ci sypnę chociaż z dwa... I masz pancerze jakieś? Samochodzik? Może samochodzikiem?
Przedmiot do wzięcia.
To sobie pan pojeździ. Dobra.
Pozostało łącznie dwudziestu pięciu.
Mam tu ulepszenie polowe.
Uważaj na siebie.
Chodź na górę tutaj. Człowiek tą Fifą bardziej zmęczony przez weekend jest niż, no nie wiem, przez cokolwiek innego.
Wróg zauważony.
Nawet ten, nie wiem, pięćdziesiąt meczy w koda już tak nie męczy jak jeden mecz w FIFA.
Wymknęliście się pościgowi wroga. Dobra robota. Zbliża się gaz.
Kurwa, człowiek drze ryja, wygina pady z nerwów. No nie, to jest bez sensu. Szkoda życia na to. Najgorsze są te bramki, jak ci gościu rajduje całe boisko jakimś Mbappé albo Neymarem, wciskając dowolną liczbę sztuczek, a twoja obrona stoi.
Cel zlecenia zidentyfikowany. Wiecie, co robić.
Stoją, po prostu stoją. Te, te, no mówię, no, no głupawki dostają takiej. To, takie, tak po prostu coś się blokują. No niby masz jakieś tam karty fajne, a one i tak się blokują. W sensie, no nie wiem, nie reagują tak jak powinny, tak jak mówisz. A no to wiem. No na tym, na bazie tego się wyrabiałem niby opinię, ale to jest cierwo i głupie gadanie.
Widzę ruch.
Możemy sobie najwyżej rivalsy klikać jak będziesz chciał i tyle.
Sojuszniczy zrzut uzbrojenia w drodze.
I nic więcej. Bo liga to jest taki rak, że...
Cel zlecenia zdjęty. Znakomicie.
No ale on ma tą snajperę.
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona.
By się błyskała tam. Dobra, jak zginę.
Oznaczam cel dla nalotu.
Tu strzelec trzy, zrozumiano. Nalot w drodze.
Wróg się desantuje. Patrz w górę.
Zero trafień.
Dobra, ty już zleciałeś na dół, a ja zostałem na dachu jak debil. Biegunka Boża. No nie ogarnąłem, że tak powiem. Oho. Tu? Ale czekaj, gdzie? Tu? Minus dla kolegi za takie niepoprawne informacje. Tu? W środku?
Nad nami B S P wroga.
Możliwe. Kasa została. Nic nie tknął. Uciekł. Nasrał w nachy i uciekł. Zobaczył RODO i uciekł. Nie, no nasz, nasz, nasz. Nie, no jak, my jesteśmy na dole. Znaczy tam na dole to by tak nie było słychać. Nie, nad nami. Wytuptają chłopaki. No. Nad nami biegają.
Nadlatuje chmura gazu. Nad nami B S P wroga.
Oznaczam karabin szturmowy do zebrania. Widzę cel.
Wróg się przemieszcza.
Mhm.
Oznaczam karabin szturmowy do zebrania.
No one są the best. One bardzo, bardzo dużo obrażeń dają. Zresztą te A U G i w ogóle takie, co strzelają po trzy strzały, to strasznie chwalą sobie na daleki dystans, na średni też. Gofira też chwalą sobie na bliski dystans, na średni, na nie bliski, tylko na średni dystans.
Nad nami B S P wroga.
A one strasznie dużo dają właśnie obrażeń.
Zbliża się chmura gazu. Namierzyliśmy nową bezpieczną strefę. Była gorąca wyprzedaż. Ceny zaopatrzenia zostały zmienione.
Dobra, trzeba tam się przyjrzeć, czy nikt nic nie kupuje.
Nad nami B S P wroga.
Co spadł?
Wróg się desantuje. Patrz w górę.
Ktoś tu się desantuje.
Nad nami B S P wroga. Nalot precyzyjny
Osłaniam cię,
Dobra, zdjęty.
wroga.
żołnierzu.
Kryć się. Nad nami B S P wroga.
Coś, kroki chyba są. Kurwa.
Wróg rozpoczął ostrzał kasetowy.
Ostrzał kasetowy.
Kryć się.
Nie, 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 ostrzał kasetowy.
Nad nami B S P wroga.
Weź pomóż mi ten zreanimować, żeby nie musiał zużywać tego. O, dobra, gościu już.
Nad nami B S P wroga.
No, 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 okej.
Nad nami, nad nami B S P wroga.
Mhm.
Koniec gorącej wyprzedaży.
Ambitnie.
Ceny wróciły do normy.
Mają mnie na celowniku. Leci granat ogłuszający. Tak lepiej.
Nadlatuje chmura gazu.
Ktoś potrzebuje pancerza?
Jestem pod ostrzałem!
Dobra, z dachu, z dachu, z dachu. Dobra, tam jest na pewno dwóch.
Tu strzelec trzy, zrozumiano. Nalot w drodze.
Wróg się przemieszcza.
Mhm. W środku już?
Zbliża się chmura gazu.
Nie mam czym rzucić nawet.
Namierzyliśmy nową...
Ogień. Wrywam.
Zostało tylko dziesięciu.
Dobra.
Co tam się dzieje? Tak. Czekaj, bo ktoś biegnie. No, oby to nie było... Dobra. Weź szybko maskę, jak zdążysz, tam jest.
Mam tu maskę przeciwgazową.
Zostaje ona. Nie no, została ci chyba, nie? Tu masz jeszcze jedną.
Mam tu maskę przeciwgazową.
Weźcie to.
Dobra. Tak, halo. Lecimy. No nie no, co ty. Mogło być gorzej.
Nadlatuje chmura gazu.
Dobra, muszę pancerz założyć. Dobra. Możemy lecieć. Dawaj tędy. Nie strzelaj się. Chodź, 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 zostaw ich. Pozycję. Zostało dziewięć już. Musimy to utrzymać. Jeszcze pięciu zostało.
Nalot precyzyjny wroga, krycie!
Dobra, kurwa, jakiś... Starszą są straszni. Dobra, cztery na cztery jest. cztery na cztery jest. Dobra, lecą.
Zbliża się chmura gazu. Namierzyliśmy nową bezpieczną strefę.
Mhm.
Zbliża się do was chmura gazu.
Strzelają, kryć się! Tak lepiej. Padnij!
Uwaga, nadlatuje nas nalot precyzyjny.
Wstawaj i wracaj do zadania.
Moja drużyna w pierwszej piątce. Załatwmy to szybko.
Dobra, lecimy, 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 lecimy. Kurwa, żebym tylko nie zdechł.
Dobra,
Dobra, udało się.
Dobra robota.
No, dobrze, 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 że tego naszego zreanimowałem. Bo nam pomógł. Nie, chyba nikt. Dobrze, jest Debesta. Krew leci, krew leci. No nie będę wyłączał na razie. Mhm, mhm, dobra.
Oni mieli, widzisz, głupszą, głupszą pozycję po prostu, bo musieli atakować od wzgórza. Zawsze do przodu takie coś trzeba właśnie przewidzieć. My byśmy nie dali rady ich tam dosiąść z góry, bo za bardzo ukryty jesteś. Dlatego, dlatego widzisz, czasami to miejsce jest też ważne. Mm. <laughs> A widzisz, jak